Jedziemy, jedziemy. Jeszcze pół godzinki na hotelu.
No bo ja szukam orzeszka mojego.
No i dotarliśmy na miejsce. Zaraz z walizkami czekamy. Będziemy się meldować. Pokażemy wam, jak wygląda pokój. Póki jeszcze nie zrobimy bajzlu i nie rozpakujemy wszystkich walizek. No i odebraliśmy już nasze karty. Już jesteśmy przed pokojem, znaleźliśmy na trzecim piętrze. Numer pokoju trzysta trzy. No i zobaczymy, czy to działa. Oho. A, w tą, tą stronę chyba. No dobra, działa. Wchodzę do pokoiku. Co tu mamy? Aha, już widzę, że muszę kartę wsadzić tutaj. Dobra. Co tu mamy? Światełko, światełko tu mamy. A, łazieneczka. O, świeże, świeżo myte wszystko, czyściutko. Widzę, mydełko jest, żelik jest, szklaneczki, suszareczka, kibeleczek. No, elegancko. No i sypialnia tutaj. Duża szafa. Nic więcej nam nie potrzeba. I chyba mamy widok. Jaki mamy widok? A, mamy widok na... Kurde, mamy widok na morze i mamy widok na basen. Zaraz wam pokażę wszystko. Jak to wygląda z, bas, z balkoniku. Ojoj. To trochę sztywno chodzi, ale dobra. Tam mamy nasz basenik. Nie, to są hotele obok. To już, to jeszcze chyba nie jest nasz basen. No dobra. Mamy widok na morze. Z daleka widać góry. Nie wiem, czy to to widać. Przylądek Formentor. Nie, to za, za bardzo za rogiem jest tam. No na razie, jak powiem wam szczerze, że nie narzekamy. No jest czyściutko, naprawdę. Wszystko elegancko. No. Widać, że już szafa, szafa tam czy coś tam, ale to wszystko jest niezniszczone. Ładne, czyściutkie, naprawdę. Nie ma widać żadnych tych. Fajnie, przyjemnie, chłodno. Pokoik na dwie osoby, super. No, ja daję normalnie osiem na dziesięć, spokojnie.
Ja bym dała dziesięć.
dziesięć? No na dziesięć to tak, wiesz, to tak w Rodos, gdzie indziej byliśmy, to ciutko było może lepiej, no ale no. O, jaki widoczek jeszcze mamy nad łóżeczkiem. Podoba mi się, podoba mi się. Idziemy oglądać dalej, jak wygląda ten hotel. Najpierw się rozpakujemy i zobaczymy, co tam dają dobrego do jedzenia na tym all inclusive.
Tak to wygląda wszystko z, od strony basenu. Basen niewielki, ale daje radę. Nie ma tu żadnej kłótni o ręczniki. Cały czas, o której godzinie byśmy nie byli, to są wolne leżaczki, krzesełka, można sobie spokojnie usiąść. Tak.
Na pewno?
To już nasza uliczka, Via Suiza. O. A na końcu uliczki jest nasz hotel. To jest jakieś około trzysta metrów może? Może nawet nie, dwieście metrów.
Może nie, chyba nie.
I jest od razu wyjście na morze, na promenadę. Także myślę, że hotel jest w bardzo dobrym punkcie. I jak na trzygwiazdkowy hotel jest moim zdaniem przyjemny. Pokoje czyste, nie ma co narzekać. Jedzenia na all inclusive oczywiście też do fulla. Ktoś może bardziej wymagający jest i był gdzieś tam w tureckich hotelach, na lepszych gwiazdkach, cztero-pięciogwiazdkowych hotelach, no bo też tam byliśmy i w Rodos, i gdzie indziej.
Ale my nie chyba raczej, nie.
To może tam było trochę więcej wyboru, ale myślę, że
To samo jedzenie prawie.
i tak nie da rady tego przejeść. Codziennie coś innego jest. Dziś jakiś króliczek był, jakaś świnka, to te poele, pele. Nawet nie wiem, jak to wypowiedzieć, ale to ich, ich, ich jedzonko, ryż z tymi owocami morza. No jakoś mi to nie podchodzi, ale jak ktoś lubi, to na pewno. O, no to są takie boczne uliczki. No tak. Gdyby nie język, to by człowiek się poczuł jak we, <laughs> we Władku albo gdzieś w takich miejscach, jak u nas turystycznych typowo.
Chodź.
Jedyne, co pasuje tutaj, to oczywiście pogoda. Dzisiaj mieliśmy trzydzieści dziewięć stopni.
Nie.
No, trzeba, muszę przyznać, że no dało popalić te trzydzieści dziewięć stopni, więc
Chodź, skręcaj, skręcaj. Tak rano dzisiaj wstawaliśmy o czwartej rano.
no, no tak, dzisiaj byliśmy właśnie o świcie na te delfinki, zobaczyć je w naturalnym, yy, no, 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 w naturze po prostu. No. <laughs>
Nie było bardzo mało snu też.
No to tak, czwarta rano wstaliśmy, piąta dwadzieścia, tak.
Wróciliśmy to, poszliśmy spać dalej. <laughs>
No wschód słońca był przepiękny i tak dalej, ale
Piękne widoczki.
ale no jedyne szkoda, że trochę bliżej te delfinki nie były, no trochę jestem, trochę jestem, trochę jestem tak nie ten.
No właśnie, właśnie, dokładnie.
No ale no widzieliśmy, były, z, z, nie było tak źle, nie, nie, no też nie było tak źle, tak, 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 no ale czy wycieczka warta?
Ale było, nie było tak źle.
No nie, no i też warta, no to, to wycieczka na kilka godzin, zabrali nas praktycznie spod hotelu i tak dalej, jest sto pięć euro płaciliśmy, więc to też nie jakiś wielki chyba majątek, a na, dużą przygodą było przepłynąć się wielkim, ogromnym, takim nowoczesnym katamaranem.
No śniadanko było normalnie, wszystko.
No to, to, to zrobiło na pewno wrażenie, bo pierwszy raz płynąłem katamaranem, no bo już tam łodziami jakimiś płynęliśmy, łódkami szybkimi i tak dalej, i tak dalej, ale katamaran no, zrobił wrażenie.
No i... O Jezu, to bardzo...
Na pewno tu za chwilę wrzucę jakieś zdjęcia z tego katamaranu.
No i co tu więcej dodać, no.
No i co, śniadanko było super.
No już widzicie sami, no. Idziemy już za dwie minutki, a już hotel nasz widać.
Nie ma co narzekać.
Jeszcze jedna uliczka dalej i już nasz hotelik.
A tak to wchodzą.
W oddzielnym odcinku oczywiście też pokażę, jak ten hotel wygląda, jak pokój i tak dalej. No nie za bardzo mam chęć chodzić podczas śniadania czy kolacji, które i nagrywać wam, co tam takiego podadzą. No może coś tam trochę wrzucę, mam nadzieję, jakieś tam parę zdjęć i tak dalej, ale jakoś mi głupio chodzić z kamerką, jak ludzie tam jedzą. No, ale no, coś tam wrzucimy, no postaram się coś wrzucić, żebyście mieli taką, takie, taki obraz, jak to tutaj wygląda i porównanie jak gdzie indziej.
Na pewno.
Nic, za, my już uciekamy wtedy, jakieś pewnie drineczka i zaraz lulu, rano trzeba wstać.
Dokładnie.
No i to jest właśnie ten hotelik Ilusion Markus and Spa. Tak to wieczorem wygląda, palemki są.
To najważniejsze.
Tak jest. No jeszcze raz wam pokażę. Morze widać. Tam jest. Spróbujemy wejść. Sceneria dookoła jest ok. A tu zaraz za hotelem jest też główna ulica w tej Can Picafort i tam są przystanki autobusowe, sklepy. Jest Aldi, Lidl i ten jakiś hiszpański.
O Jezu.
Jeszcze nie byliśmy w tych sklepach, nie, byliśmy na chwilę w Aldi, co prawda, i no rzeczywiście są różnice w tych cenach, więc chyba warto tam zakupy robić, jak ktoś tutaj jest.
Zakupy robić.
No, oczywiście nie w hotelu, tylko ma apartament.
No.
To myślę, że warto się przejść do tych marketów, bo są no, duża różnica. Cztery napoje dwa euro, a tutaj dwa euro jeden napój. No. Tak to wygląda.
Możesz wejść na hotel. Możesz jeszcze wejść na hotel.
Tak wchodzimy, tak wygląda recepcja. Akurat nikogo nie ma. Tak, no. Jest lobby bar. Tu są windy. Tak wygląda hotel. Siedem pięter ma. Mieszkamy na trzecim. Lobby, dziwne, że pusto. No i tu z lobby mamy, mamy tu bar.
Bierzemy coś do picia?
I od razu przy barze jest wyjście na basen. To ja też pójdę. Nagram. Dla was specjalnie. A już trochę ludzi jest. Coś tu się dzieje. Jakiś tam.
No i to już wieczorem wszyscy schodzą sobie na basen. Basen ładnie podświetlony. To wygląda. O, to nasz hotelik. Już teraz od strony basenu. Tu widzę, jakaś scena się szykuje, więc pewnie coś zaraz będą jakieś animacje, mała dyskoteka.
Albo dyskoteka,
A my co? Spadamy.
Już z wami żegnamy. Bye.
A tu mamy w dole hotelu Ilusion siłownia. Tu właśnie zostawiliśmy sobie w pokoiku, nie, to dla masażu, tu zostawiliśmy w pokoiku nasze bagaże. Bo dopiero wylot mamy w nocy. I jest podobno tutaj gdzieś. Aha. Aha, to jest basenki, sauna i leżaczki, ale to jest tak gorąco, że raczej bym z tego nie korzystał. O tej porze roku przynajmniej. O.